Siema, to jest surbax i witam w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w CS-ie i dzisiaj po długim niegraniu przeze mnie matchmakingów, czyli trybu turniejowego, bo ostatnio gram 19 grudnia, zagramy sobie mecz o rangę, bo właśnie mi ranga wygasła. Także co, zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem oraz napiszcie komentarz, a ja już zabieram się do grania. Dobra, oczywiście piszemy na czacie good luck have fun i jestem bardzo ciekawy, na jakie gramy rangi. Moją ostatnią rangą, jeżeli się nie mylę, był MG3, czyli taki skrzyżowany kałaszek. Ja sobie zagram w pierwszej rundzie bez pancerza, bo myślę, że chcę mieć szybko kałacha w drugiej rundzie, choć wiem, że to nie jest zbyt dobry pomysł kałacha w drugiej rundzie grać, ale jeżeli wygramy, to zagram. O kurde, kurde, z dwóch stron mnie zaszli. Gramy tutaj tak w ogóle bez komunikacji raczej w tej rundzie, ale oni poszli na A, więc może jeżeli zrobił tam jakiś szum, a nie, jeden się chyba do mnie cofa, to ja bym może wszedł na B. No to dobra, widzieli bombę. No nie, ale ja jestem po prostu niesamowity w tą grę. Dlaczego on skacze i strzela ze skauta? No nie. Leciutko się obawiam, że mogę nie zdobyć po tym meczu rangi, bo boję się, że możemy przegrać. No bo gramy tak w ogóle, było powiedziane, że idziemy smoki, ja tak naprawdę jeden rzucił. Znaczy no ja nie rzuciłem, bo nie miałem już kasy. Dopiero potem powiedzieli, że smoki ja. Dobra, lecimy midem, mamy przewagę dwóch. Ja na razie nic nie zabiłem. Jestem najgorszym ogniwem drużyny. No kurde, nie blokuj mnie, no tam stoi gościu, no ty kurde dzbanie. No co za chłop, no nie wierzę. Dobra, chociaż to wygrali, ale ja mam jedną asystę, nie mam żadnych killi po trzech rundach. Ranks Silver 7. Dobra, już nie chciałem w niego strzelać, bo i tak go zaatakowałem. Kurde, nie ukrywam, że chciałem coś zabić. No, mogę tam skoczyć? No kurde, znowu go przypadkowo dźgnąłem, no.
Last kitchen.
Dobra, jest kuchnia, to musi być mój frag. Tylko wejdź mi pod celownik. Ale nie, oni go zraszują jak nic. Dobra, to może mi się uda go zabić. Ale nie, raczej sejwuję, bo on miał chyba digla albo coś podniósł. Mam nadzieję, że nie wybuchnę, bo nie mam pancerza. Ale kolejna runda i bez fraga, no to mi się nie podoba bardzo. Dobra, w tej rundzie muszę zrobić co najmniej dwa fragi, no bo tak nie może być, że ja po czterech rundach mam 0 fragów, tylko jedną asystę, no to wygląda komicznie. Ale to też przez to tak się słabo gra, że po prostu oni chodzą wszędzie, nie ma tu żadnej komunikacji. No ważne, że zabijają, ale tak no tak słabo, ja tak wolę sobie grać na spokojnie z komunikacją, z zespołem. No nie, no zabił! Nie, dlaczego? Dobra, zabiłem pierwszego. W końcu. Cokolwiek zrobiłem. Aj, dobra, już mało HP miałem. Teraz powinniśmy grać eko, tak myślę, ale jestem pewny, że tych trzech, co ma kasę, sobie kupi. A no chyba, że się dostosowali. No ten Ferrari pick ewidentnie nie. Kurde, dobra, zabiłem mój frag, zarąbiście. O, wupa. Dobra, dziękuję ci. Nie, jak ja mam zabić tego z shorta? No nie! Kurde, nie zabiłem.
Я в упоре один хит.
Ale to była rak akcja. O nie, przeszedł mi.
Хорошо.
Zabity. Do prawej jest, do prawej. Zafleszował. O nie, biało mam. Biało fest. Sam zostałem w ogóle. O nie, on mi tam spikował. Leży. Kurde, miałem już go na celowniku, ale dobra, chociaż coś tutaj zrobiłem w tej rundzie. Dobra, pomarańczowy wybiega. Schody czyste w takim razie. Dobra, plantuję. Mam nadzieję, że z CT to nie jest żaden tam one way smoke. Na szczęście nie. Dobra, mamy to. 4-4 po CT powinno być łatwiej, także good half. Kurde, zapomniałem sobie zmienić na USPA i mam to P2000. Dobra, mamy jednego. Mam drugiego, dobra, zarąbiście. Będzie trzeci? Trzeci jest tu. Dobra. Kurde, kurde. Dobra, nie pikuję, nie pikuję. Mamy bombę. Dobra, on poszedł CT i umarł. Idę rampę, jak najszybciej. Dobra. Ale to był fart. Dobra, mam 3 fragi w tej rundzie. Kurde, dobre, dobre B. Dostaję info, że B, a to jednak A. No kozak. Dobra, ja bym się cofnął CT, jakby mnie przepuścił szanowny kolega. Albo pomogę temu na B, bo oni są z dwóch stron. Oj, tutaj jest bomba. Dobra, zabiłem. Nie! A to ktoś go... Czekaj, to ja myślałem, że ja zabiłem tego z B, a to ja asystowałem komuś na A. Dobra, no muszę to odbić. No ten ma 1 HP, ale mają pancerze, oni raczej nie obstawiam, bo chyba tą pompę to podniósł po kimś innym, ten tetek. Trochę zbyt pochopnie zagrałem tą M-ko, także teraz kupię Digla. Dobra, są jakieś smoki A, więc pewnie wjadą A. No nie, no spalony jest pałac, myślałem, że tam nikogo nie ma, a to tak jednak nie głęboko był spalony. Tak to się właśnie gra z ruskimi, tak tego nie lubię, ale akurat nie miałem z kim zagrać, chciałem dla was nagrać odcinek, więc... Teraz zastosuję taktykę, która zazwyczaj nie działa na tych rangach, ale może akurat. Kurde, chciałem się ukryć smoke'a, a mi wyjeżdża rampę, no nie, no ja odinstalowuję tą grę. Sneaky beaky będzie. Dawaj mu kosę. Kurde, myślałem, że mu kosę zapakuję od tyłu, ale nice, mamy rundę. Doszedłem do wniosku, że ja muszę po prostu mniej ofensywnie grać. Bomba jest under. Dobra, jakiś Polak na czacie widzę. Dobra, zabiłem. A, nie mam tych bulletów, amunicji. Kurde, no dopiero co przeładowałem. Kurde, no wypikował na mnie od razu, ja nie miałem szans w ogóle. Jak mnie ta gra po prostu tak denerwuje. Dobra, mamy to. Oj, nie, nie, nie. Dobra, idę od kuchni. Dobra, jeden zabity. Został jeden. Dobra, zabity, kozacko. Czy miał tutaj ktoś AWP, szanowni państwo? Chyba nie. To jest ostatnia runda, więc musimy wygrać tę rundę, żebym dostał rangę, na której mi niesamowicie zależy, żeby już mieć po tym meczu. Także postaram się. Może nie zamykam, ale też jakoś rewelacyjnie w tym meczu nie gram. Nie wiem, czy to ze względu na to, że dawno nie grałem turniejowych i tak po prostu raszuję bez sensu i zapomniałem, jak się gra na tym trybie. Czy to może ze względu tego, że nie umiem strzelać, choć wydaje mi się, że strzelam w miarę spoko, przynajmniej na rozgrzewce i na deathmatchu jak się rozgrzewałem.
Kurde, to było bez sensu. 65. No i chyba będzie remis. Ale wierzymy w żółtego. No niestety. Ej, ale dostałem rangę, dobra, mam skrzyżowane kałachy, czyli tak jak wcześniej, czyli całkiem spoko, mi się to w miarę podoba, choć myślę, że nie zasługuję na taką, ale jak się rozegram, to może nawet uda się awansować. Także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz napiszcie w komentarzu, jakie chcecie kolejne odcinki z CS-a. Ja się z tym żegnam, siema!